Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poruszymy zagadnienie spowiedzi generalnej. Nie jest to prosty temat, ponieważ właściwie kto może do niej przystąpić, jest kwestią rozeznania spowiednika. Nie można jednoznacznie podać i zalecić jakby każdej osobie taką spowiedź świętą, tak samo odradzić. Także to jest kwestia indywidualna, ale można wskazać pewne oczywiście sytuacje, w których ona jest konieczna, albo zupełnie niewskazana, albo takie sytuacje, w których jest ona, przynosi korzyść po prostu, ale oczywiście niekoniecznie musimy do niej przystępować. A więc najpierw pierwsza sprawa to kiedy spowiedź generalna jest konieczna. Jest taki jeden przypadek. Jest to mianowicie sytuacja, w której ktoś świadomie, podkreślam, świadomie zataił na którejś ze swoich dawnych spowiedzi świętych grzech śmiertelny. Świadomie go nie wypowiedział. Albo liczby tych grzechów śmiertelnych, albo nie żałował za jakiś grzech śmiertelny w dawno odbytej spowiedzi świętej. W takiej sytuacji osoba, jeżeli oczywiście mówię to osobie, która do tej pory przystępowała później do innych spowiedzi świętej, do komunii świętej, cały czas żyła w stanie niełaski i przystępowała do sakramentów, a więc popełniała grzechy świętokradztwa. Aż do tego momentu. I taka osoba powinna odbyć spowiedź generalną w znaczeniu takim, że wyspowiadać się od momentu spowiedzi ważnej, ostatniej ważnej spowiedzi świętej, aż do dzisiaj. A więc jest to dłuższy okres czasu i jest to spowiedź wtedy generalna. A więc to jest sytuacja konieczna. Kiedy jest niewskazana spowiedź generalna? Pierwsza sytuacja to wszystkie osoby o sumieniu skrupulantnym nie powinny korzystać ze spowiedzi generalnej. Zresztą każdy spowiednik odmówi takiej osobie, dlatego że taka spowiedź jest szkodliwa dla tych osób, bo one uważają, że nie wyjawiły jakichś grzechów, grzebią w swoim sumieniu i uważają, że taka spowiedź generalna da im wyzwolenie z tych takich myśli natarczywych na temat zatajenia jakiegoś grzechu, a tak nie będzie, bo za chwilę będą znowu chciały spowiedź generalną, bo będą znowu uważały, że coś zataiły. Także jedynym lekarstwem dla takich osób, zresztą będę jeszcze mówił o sumieniu skrupulantnym, jest słuchanie się spowiednika, autorytatywne przyjmowanie tego, co mówi spowiednik. Jeżeli to mówi, to przyjmuje to i bez dyskusji. A więc takie osoby nie powinny korzystać ze spowiedzi generalnej.
A czy wtedy, kiedy zmieniamy spowiednika, warto skorzystać ze spowiedzi generalnej? Bo wiadomo, że jeżeli ktoś, jakiś kapłan nas stale spowiadał i nagle zmieniamy spowiednika, on nie zna naszej przeszłości. I niektórzy myślą, że warto wtedy przystąpić do spowiedzi generalnej, aby on poznał nasze życie. I to jest błędne myślenie. Oczywiście są takie przypadki, trzeba to rozeznać wtedy z tym spowiednikiem nowym, w których będzie to zasadne, ale większość sytuacji jest bezzasadna. Dlaczego? Niektórzy myślą, że spowiednik musi poznać nasze życie, bo na przykład teraz żyjemy w cnocie, staramy się, walczymy, ale nasze życie przeszłe jest ohydne. Kiedyś nie chodziliśmy do kościoła, popełnialiśmy takie grzechy, ale no nastąpił moment nawrócenia i teraz jesteśmy w takim stanie, kiedy dążymy do tej doskonałości. I myślimy, że spowiednik musi poznać nasze życie, żeby nie myślał, że my tak od początku życia tacy jesteśmy. A dlaczego musi poznać? Co zależy nam na współczuciu Jego? To może naprawdę być pychą, że pokażemy Mu, z jakich to bezbożników staliśmy się nagle cnotliwymi osobami. Czy kapłan ma nas prowadzić w tym dzisiejszym życiu, teraz kim jesteśmy, czy ma nas prowadzić, kiedy, nie wiem, mieliśmy 10 lat mniej, 15? On ma nas nie prowadzić z tamtego życia, tylko ma nas prowadzić w tym życiu. Oczywiście, jeżeli coś rzutuje na nas, to niewątpliwie to powiemy. Rzutuje z tamtego czasu na dzisiejszy stan, to wtedy to powiemy na spowiedzi świętej, bo to ma wpływ na mnie dzisiaj. Ale w takiej sytuacji naprawdę nie ma potrzeby takiej, byśmy odbywali spowiedź generalną, żeby spowiednik teraz nagle znał całe nasze życie. On ma nas prowadzić w tym życiu, w którym teraz jesteśmy, aktualnym teraz. Także to są takie sytuacje, w których odradzam takiej spowiedzi generalnej, ale są sytuacje takie trzy, w których ona jest wskazana, niekonieczna, ale może po prostu przynieść owoc dobry. I tak, pierwsza to jest, kiedy stajemy przed sytuacją wyboru stanu życia. A więc na przykład obieramy drogę do kapłaństwa, do życia zakonnego albo do małżeństwa, uczestniczymy w jakichś rekolekcjach. Jest to moment przełomowy w naszym życiu, bo obieramy jakąś drogę. Wtedy, jeżeli oczywiście taką wewnętrzną potrzebę czujemy, możemy skorzystać ze spowiedzi świętej generalnej. To jest pierwsza taka sytuacja. Druga, kiedy następuje w naszym życiu duchowym moment przełomowy w takim znaczeniu, że z grzechu, którym żyliśmy, w jakichś może nałogach, oddaleniu od Pana Boga, nagle doznajemy gwałtownego nawrócenia i postanawiamy wejść na drogę cnoty i pokuty. Chcemy odwrócić się całkowicie od tego naszego poprzedniego grzesznego życia. I wstąpiliśmy już na taką drogę, już w niej trwamy, bo to nie chodzi o to, że nagle tego pierwszego dnia kiedy nas jakoś Pan Bóg pobudził. Ale wstąpiliśmy na taką drogę cnoty, pokuty i chcemy to zostawić wszystko, a więc chcemy oskarżyć się z tego życia przeszłego. Wtedy rzeczywiście też może przynieść dobre owoce spowiedź generalna. I trzeci przypadek, dla którego może być ona dobra, to jest dla dusz pobożnych, takich, które się regularnie spowiadają. Mogą one sobie ustalić, oczywiście w porozumieniu ze swoim spowiednikiem, kierownikiem duchowym, że będą się spowiadać, odbywać taką spowiedź generalną na przykład raz w roku, na początku na przykład roku, z całego poprzedniego roku, żeby po prostu jakby zobaczyć, jaki jest postęp duchowy. Ale to jest oczywiście dla jakichś takich nielicznych osób, które rzeczywiście korzystają z kierownictwa, mają stałego spowiednika, starają się naprawdę w tym życiu duchowym zbliżać się do Pana Boga. Takie osoby mogą właśnie tak cyklicznie odbywać spowiedź generalną. Także jeżeli ktoś ma takie myśli, żeby odbyć spowiedź generalną, najlepiej odsyłam do spowiednika, zapytać się, rozważyć, czy rzeczywiście to jest dobry moment, by do takiej spowiedzi świętej przystąpić, bo może być ona niestety ze szkodą dla naszej duszy. Pomódlmy się dzisiaj w intencji wszystkich osób cierpiących, chorych, ale też przede wszystkim o szacunek do tych osób chorych, cierpiących, miłość do nich. Maryjo Królowo Polski, bądź z nami, czuwaj nad każdym człowiekiem, nad każdą kobietą i nad każdym mężczyzną, nad każdym dzieckiem i to już poczętym w łonie matki. Czuwaj, czuwaj nad każdym sumieniem i ucz nas czuwać. Ucz czuwać wszystkie sumienia na tej ojczystej ziemi. Niech nie stają się winne straszliwych grzechów. Niech żyją ze świadomością wszystkich Bożych przykazań, a zwłaszcza tego, które mówi: nie zabijaj. Nie zabijaj dziecka poczętego w łonie matki. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęść Boże, jeżeli pomógł Ci ten odcinek lub chcesz pomóc nam w rozwijaniu nauk katolickich, możesz nas wesprzeć dobrowolną jałmużną, klikając przycisk Wesprzyj pod filmem lub wybierając inną formę wsparcia w opisie filmu. Bardzo Wam dziękujemy, każdemu z Was z osobna i wszystkim wspólnie, gdyż kochani, bez Was nauki nie mogłyby funkcjonować w takiej formie i na taką skalę. W tym roku msza święta za każdego z Was, drodzy darczyńcy, odprawiana jest bezpośrednio w Stolicy Apostolskiej, w Rzymie. Prosimy Was też o modlitwę za słuchaczy nauk, aby Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Linki do wspierania czy zapisania się do nauk znajdziesz w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.